Zniszczą cię żywioły. Do ataku! Loktar! Nacierajmy! Wybić ich do ostatniego! Naprzód! Śmierć wrogom! Strzeż się! Duchy są niespokojne. Dobrze wymierzony cios. Dobrze ci to wyszło. Ha! Fantastycznie! Ulecz się! Odzyskaj siły! Marsz do studni leczenia! To rozkaz! Muszę się uleczyć. Wrócę, jak tylko będę mógł. Nie! Psia krew! Jaka szkoda! Lok na roż! Nareszcie! Za zgładziciela! Nadszedł twój czas! Zmierz się z potęgą hordy! Nie dajesz mi wyboru! Grzmot i jucha! Dobra robota! Walczcie, wojownicy! Do boju, wojownicy! Wróg zaczyna słabnąć! Dziękuję za uzdrowienie. No, od razu lepiej. Wyborne uzdrowienie. Pokażmy im gniew hordy. Niechaj prowadzą nas duchy. Niech więc tak będzie. Loktar Ogar! Zwycięstwo albo śmierć. Nic nas nie powstrzyma. Chcesz zobaczyć skuteczność zgładziciela, krasnoludzie? Garosz. Walczcie, moi wojownicy! Nikt nie powstrzyma hordy! Długośmy się nie widzieli, Jaino. Murlok? A co ty tu robisz? A więc to ciebie mi przysłali. Witaj! Witaj, bracie szamanie! Cześć bohaterowi hordy! Warianie. Mam nadzieję, że twoja zapalczywość nie wpakuje nas w tarapaty. Nadciąga wojna. Obyśmy byli gotowi. Jesteś gotów, wojowniku? Oczywiście. Bez wahania. <laughs> Haha, w rzeczy samej. Nie, możesz mi już nie opowiadać tej historii. Dobrze, że naprawdę niezły ze mnie szaman. To ja jestem zaszczycony. Loktar Ogar, wojowniku. Zaiste, Jaino, w rzeczy samej. Ciekawe, co chciałeś przez to powiedzieć. Wkrótce przyjdzie nasz czas.
Mam nadzieję, że potrafisz dotrzymywać słowa. Do boju ku chwale hordy! Ceremoniały do ciebie nie pasują, regarze. Chodźmy, bohaterze, czas stoczyć bitwę. Łatwo powiedzieć, trudniej udowodnić. Twój los się wypełnił. Na kolana przed potęgą hordy. Pochłonie cię ziemia. Już po tobie. No i dobrze. To koniec twoich rządów. Horda nie ugnie się przed byle demonem. Pozdrów ode mnie Matkę Ziemię. Znowu mnie rozczarowałeś, Garroszu. Niechaj twój duch spoczywa w pokoju, wojowniku. Żegnaj, Jaino. <laughs> Liczyłem na więcej. Po wielkim Logoszu spodziewałem się więcej. <laughs> Twój wódz jest ci wdzięczny. Rychło w czas, uzdrowicielu. Dusza powraca do mego ciała. Mam niewiele many. Potrzebuję więcej many. Kończy mi się mana. Duchy patrzą na mnie łaskawie. To niemożliwe. <laughs> Nie. Nie marnuj mojego czasu. Sojusznik jest w potrzebie. Pomóżcie natychmiast! Potrzebuję wsparcia! Zniszczyć ich bazę! Loktar! Warto by zdobyć pomoc tych najemników. Wojownicy, szturmujcie fort! Zajmijmy tę strażnicę. Brońmy naszej bazy! Szybko! Musimy bronić fortu! Wojownicy, brońcie tej strażnicy! Zgładzić tego bohatera! Szybko! Jestem wodzem hordy. Duchy niespokojne potargały sad, a my się bijemy ładnych parę lat. Dostałeś kiedyś piorunem tam, gdzie słońce nie dochodzi? Ach, brakuje mi strategii czasu rzeczywistego. To były czasy. Ten rzut izometryczny, ten rozmach bitew. Ale szturchania mi nie brakuje. Wychowali mnie ludzie, ale to nie znaczy, że jestem głupcem i nie potrafię zrozumieć pierwszego kliknięcia. Jak znalazłem się w okopach na Nexusie?
To bardzo proste. Jestem żonaty, lubię spokój, więc zgłosiłem się na ochotnika. Dajcie mi wodza, a ja już znajdę dla niego wojnę. Jestem jedynym orkiem, któremu udało się strollować hordę. Posłuchaj rady wodza. Nie rób głupot tylko dlatego, że ktoś zacznie ryczeć za hordę. Chciałbym oficjalnie zaprzeczyć plotkom dotyczącym mojego pochodzenia. Mój ród to klan Mroźnego Wilka, a nie żaden dom Hammera. Zobaczmy, jakie dali mi zdolności. Łańcuch błyskawic może być. Dziki duch nieźle. Furia wichru. A przykro mi, regarze, tym razem to ja jestem debeściak. Żył raz szaman orków, który lubił podczas burzy tańczyć. Kiedyś piorun go popieścił i go trzeba niańczyć. W razie kolejnej wojny z przymierzem postawię na czele hordy goblina i wykończymy ich ekonomicznie. Zaraz, zaraz, to ta gra ma fabułę? Naprawdę zapłaciliście komuś, żeby napisał historię spotkania Raynora i Diablo? Od wymyślania takich rzeczy są fani! Ech, mogło być gorzej. To mógł być romans. Dziękuję. Dobrze, że tu jesteś. Jeszcze horda nie zginęła! Loktar, Ogar! Niech pobłogosławią mnie przodkowie. Aka Magosz. Dobry wybór. W sam raz. Przepełnia mnie moc. Duchy patrzą na mnie łaskawie. Zaiste, już czuję się silniejszy. Zniszczą cię żywioły. Jestem gniewem hordy. Zmierz się z synem Durotana. Nie zniszczycie naszego ducha walki. Loktar, czego sobie życzysz? Twój sojusznik to mój sojusznik. Chwała hordzie! Za hordę! Dobrze. Niech no ci pokażę, jak to się robi. Patrz uważnie, bo powtarzać nie będę. Pokażę ci prawdziwą potęgę żywiołów. Nie zwlekajmy, trzeba stoczyć wojnę. A cóż innego możesz mieć do roboty? Jestem wodzem hordy, bezczynność mi nie przystoi. Poczuj gniew zgładziciela! Dość tego! Unicestwią cię żywioły! Dosyć tego! Niechaj ziemia pochłonie moich wrogów! Drżyjcie z przerażenia! Nawet ziemia walczy po mojej stronie! Potęga hordy!
Za hordę! Zmierz się z wodzem hordy! Za zgładziciela! To wszystko? Grzmot i jucha! No, no, wa, no, ja, ja, no, wa, ja, wa, ha, no, no, wa, wa, no, no. Ha ha ha! Ha ha ha! Ha ha ha! Ja! Ha! Aha! No! O! Mm. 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 Ah! Mm. Uh. Uh. Mm. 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 Ah. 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 No! Wszystko zgodnie z planem. Śmierć godna wojownika. Dabu. Zacna strategia. Tak. Prowadźcie mnie, żywioły. Za honor i chwałę. Za hordę. Ruszajmy. Rzecz jasna. Zrozumiałem.